Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z bestpalm kropka p l. Dzisiaj jest futro z lisa i czapka zimowa, bo jest zima jak jasna cholera. Jest zero stopni. W nocy to było chyba nawet minus jeden albo minus dwa. W każdym razie wczoraj padał strasznie deszcz i całe ulice są oblodzone. Dzisiaj mało, kilka razy już się nie wypierdzieliłem. Jak jechałem rano zawieźć dzieci do szkoły, to piruety były. No, takie teraz zimy w Polsce. Trzeba być czujnym. Coś wam pokażę. Patrzcie, jakie, jakie czadowe przebarwienia na liściach. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, liście są takie nakrapiane. Takie, w takie fajne paski. Taki mały mrozik, a zobaczcie, jak to czadowo wygląda. Eee, pewnie dała o sobie znać duża wilgotność powietrza. Ale dobra, nie o tym dzisiaj mowa. Dzisiaj chciałem króciutko powiedzieć, bo jest znowu pewna nowość. Tada! A wy przecież lubicie nowości. Niektórzy już wiedzą jaka. Niektórzy już na sklepie sobie kupili. A ja, uwaga, pokazuję. Tu, tu. <laughs> Nie, to nie jest czekolada Milka, tylko po prostu coś sobie tutaj zawinąłem. Zaraz wam pokażę, spróbuję to rozłożyć. O, zobaczę, czy mi się uda. Ha, ha, ha. No, wypadać. O. Chciałem wam coś pokazać i coś porównać. O. O, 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 tu będzie widać. Zobaczcie. Przyszły nasiona yy, z Arizony. O. To jest nasiono duże, to jest yucca brevifolia, a to małe to jest nasiono yucca rostrata. Popatrzcie. To yucca i to yucca. E, to brevifolia, malutka rostratka. Każdy lubi juki rostraty, prawda? Niesamowite rośliny. Zakochałem się w nich. W tym roku, jeżeli, tak jak już mówiłem, jeżeli dobrze pójdzie, to będę miał taką ponad dwumetrową, bardzo już starą. Będzie prawdopodobnie fajniutka. Także tak, nasiona przyszły. Są na stronie sklepu do kupienia, gdyby, gdyby ktoś chciał. Te nasiona są dużo tańsze niż od Yuki brevifolii. Nie wiem, z czego to wynika. <clears throat> Taniej sprzedają. To i ja taniej sprzedaję, przecież wiadomo, tak? E, może ktoś nie wie, jak wygląda yucca rostrata. O, to jest moja yucca rostrata, którą bardzo kocham i się w niej zakochałem. Jest wspaniała, cudowna. O, taki ma pień, zaraz będę pokazywał. O, Ona w tej chwili ma sto centymetrów. Co odnośnie kiełkowania, z tego co rozmawiałem z Amerykanami, to powiedzieli, że kiełkuje od <clears throat> trzydziestu dni, czasem u kogoś dwadzieścia parę, do czasem u niektórych nawet rok. Pewnie to zależy od bardzo wielu czynników, ale e, trzeba przyjąć, że od trzydziestu dni e, można spodziewać się pierwszych kiełków. E, no i co jest fajne, yucca rostrata, pomimo tego, że rośnie wolno, to rośnie dużo szybciej niż yucca brevifolia. A więc na pewno warto spróbować. Wytrzymuje gigantyczne mrozy, bo po minus dwadzieścia stopni, oczywiście, żebyście sobie nie przyinaczyli, o ile ma kompletnie sucho. Kompletnie sucho. Wtedy może znieść nawet mniejsze mrozy niż minus dwadzieścia stopni, bo takie mrozy zdarzają się tam na pustyniach, gdzie rośnie Nowy Meksyk, Arizona, Teksas, północ, północ Meksyku. Tam na pustyniach takie mrozy się zdarzają. A jeśli jest wilgotno, co wtedy, jeżeli leje? No, jeżeli leje, to najlepiej po pierwsze ją osłonić od tego deszczu, żeby miała suche korzenie i suche, suchą tą czuprynkę, tak? E, na przykład Józef, ten, e, od którego pierwszego zobaczyłem, jak rosną e, takie juki tutaj niedaleko nas, ten Józef z Pragi, u którego byłem w Czechach, e, no to on na przykład miał jukę e, rostratę, która mu padła przy minus szesnastu stopniach. Było cały czas mokro. Była bardzo, bardzo wilgotna zima i mówi, że czasem przeżywały minus dwadzieścia stopni bez żadnego problemu, <clears throat> a jedna z nich mu padła, kiedy było, e, kiedy było minus szesnaście, tak? Dlatego zwracam naprawdę bardzo uwagę. Są niesamowicie wytrzymałe juki, naprawdę. Wytrzymują potężne susze. Mogą, nie wiem jak mieć sucho, mogą nie wiem jak mieć mróz, ale chodzi o to, żeby w zimie, w zimie, żeby miały sucho. To nie o to chodzi, żeby latem ich nie podlewać. To, że one rosną sobie na pustyni i jest tam bardzo sucho, to nie znaczy, że gdyby było mokro, w sensie gdyby normalnie padał deszcz, to żeby nie rosły. Nie, rosłyby jeszcze lepiej. Tylko no, mają takie warunki, jakie mają. No to tak sobie żyją, tak? Tak sobie wegetują. E, Yucca rostrata, już mamy pewne doświadczenia, bo już ileś osób ode mnie je kupiło e, i to już nie pierwszy rok, tylko już dwa lata, więc już jakieś doświadczenia mamy. I co klienci opowiadali? U jednych przyrosła dziesięć centymetrów, a u niektórych piętnaście. piętnaście centymetrów w jeden rok. Więc jest to możliwe, ale przyjmując nawet, że urosłaby tylko dziesięć centymetrów, to za dziesięć lat można mieć o taką, taką jak ja mam tutaj, która ma dokładnie metr. I zobaczcie, jaka jest gęsta, tak.
To jest ta, ta akurat juka, jest przywieziona, ona jest importowana z Meksyku. Nie miała w ogóle korzeni, opowiadałem o niej już kilka razy. Miała sam kikut, tak zwany barroot, czyli, yy, bo one były przywożone do Europy bez ziemi, bez korzeni, znaczy korzenie były opłukane, tak? Był tylko jeden czy dwa główne korzonki. Bałem się, że się nie ukorzeni, ale dowiedziałem się na plantacji ostatnio jak byłem, żeby się kompletnie nie przejmować, ponieważ juki rostraty świetnie się ukorzeniają i świetnie przyjmują się na nowych miejscach, w przeciwieństwie na przykład do brachei armaty palmy, która jest mega trudna do ukorzenienia i dlatego najlepiej ją kupować już bardzo dobrze ukorzenioną. Powinna stać, z tego co mówi Javier, przynajmniej cztery lata w donicy, żeby, no żeby po prostu w nowym później miejscu, jak się ją wyciągnie, żeby pokazywała jakiś wzrost. Ale tu nie jest o brachei przecież. No dobra, to jeszcze raz. Nasiona są do kupienia, można kupić albo na sklepie, albo na Allegro. Niektórzy się pytają, niektórzy wolą na Allegro, proszę bardzo, na Allegro też są wystawione, jakby co, proszę, zapraszam. A ze stroną internetową niestety dzisiaj jest problem, dlatego że serwery firmy, która obsługuje mój hosting, są we Wrocławiu, a tam są prowadzone jakieś wielkie prace na torowiskach i ktoś mądry, jak naprawiał torowisko, to zepsuł światłowód i pół Wrocławia nie ma internetu. Obiecali, że dzisiaj, w ciągu dzisiejszego, do końca dzisiejszego dnia, że naprawią. Czy tak będzie? Nie wiem. W każdym razie yucca rostrata, nasiona są. Jeszcze trochę ich jest, pomimo że trochę ludzi już zakupiło. E, I co? Będzie projekt rostrata teraz, tak? Zobaczymy, jak to rośnie, e, jakie ma tempo wzrostu. No, trzeba to wszystko posprawdzać, prawda? Dlaczego? Dlaczego to sprowadzam? No dlatego, że bardzo wiele osób mówi tak, mmm, yucca rostrata, ona jest strasznie droga. Za droga dla mnie, a masz jeszcze mniejszą, a masz jeszcze mniejszą. Kurde, nie sprzedają na plantacjach takich zupełnie małych. Te, co widzicie, co, sprze- co sprowadzam najmniejsze, chyba w tej chwili one mają, nie wiem, ze czterdzieści centymetrów, no to one kosztują z tego, co pamiętam, chyba około trzystu złotych, tak? Mniejszych nie chcą, nie chcą sprzedawać, bo <laughs> no o co tu chodzi? Czym jest mniejsza roślina, tym ma mniejszy wzrost, tak? Jak on by mi sprzedał taką za jakieś grosze, to on woli poczekać rok i sprzedać dużo, dużo większą, bo ona przez ten rok tak u niego urośnie, za cztery razy tyle, tak? Przeczeka rok, będzie miał cztery razy tyle pieniędzy. No głupotą by było sprzedawać małe sadzonki. Taka anegdota. Rozmawiałem ostatnio z Jose, który sprzedaje mi małe rostraty. Pytał się mnie, czy bym nie mógł mu sprzedać dwa i pół tysiąca małych juk rostrat. <laughs> Strasznie mnie to rozśmieszyło, bo ja od niego kupuję juki rostraty, takie trochę wyrośnięte, ale on chciałby kupić ode mnie maluchy, gdybym miał, bo u niego to zarąbiście szybko rośnie. A w ogóle mam taki pomysł, że może by kupić jakiś kawałek ziemi w Hiszpanii. Eee, no i tam uprawiać te palmy, nie? Po co sprowadzać, jak można mieć własne? Może ktoś z was chciałby się zatrudnić w Hiszpanii? Bo ja tutaj muszę mieszkać, ktoś by wyjechał, by dopilnowywał. <laughs> Nie wiem, takie mam pomysły różne. No bo dlaczego nie? Przecież trzeba się rozwijać, trzeba myśleć.
A w Hiszpanii przecież nie jest źle. Wspaniałego dnia Wam życzę. Kolejne nasiona juki, kolejny projekt. Zapraszam do zakupów, jeżeli chcecie. Pamiętajcie, rezerwujcie palmy. Jeszcze są zawsze w niższych cenach niż na wiosnę. Zapraszam bardzo. Życzę Wam wspaniałego dnia. Pięknie świeci słońce. Możecie zobaczyć. O, w tle są góry. Ktoś ostatnio pytał jakie. Góry Sowie. Jest super. Super, super, super. A w przyszłym tygodniu osiem do dziesięciu stopni, czyli zima w natarciu. Trzymajcie się, wspaniałego dnia. Marek Malec, bestpalm kropka p l. Pozdrawia, cześć.